Ten temat był w dwutysięcznym roku omawiany w książce wydanej przez Uniwersytet Wrocławski, książce naszego dzisiejszego prelegenta Konrada Wandowicza, który teraz przedstawi współczesną myśl konserwatywną w naszym, w naszym kraju.
Dzień dobry Państwu. Chyba trochę, trochę na wyrost, bo przedstawienie współczesnej myśli konserwatywnej w naszym kraju zajęłoby nam no, bardzo dużo czasu, więc ja mogę tylko zasygnalizować pewne elementy tej myśli, spróbować ją ubrać w jakiś schemat, czy model raczej niż schemat, który by był jak pewnego rodzaju wyjaśnieniem, czym jest konserwatyzm, w drugiej kolejności jak kształtuje się polski konserwatyzm na, na tle tego, czym jest w ogóle konserwatyzm i wreszcie jakie są ewentualne perspektywy tegoż ruchu czy nurtu, ogólnie rzecz biorąc. Więc zaczynając od tej pierwszej kwestii, pojęcie konserwatyzm w różnych krajach i okresach definiowane bywa inaczej, różnie. W czym tkwi ta podstawowa trudność, że myśl konserwatywna wymyka się niejako jednoznacznym definicjom, jednoznacznemu ujęciu czy klasyfikacji nawet? Czy obejmuje ona zbyt szeroki wachlarz poglądów, czy też może postaw, wzorców zachowania, aby móc być ujętą w jakimś jednolitym nurcie politycznym, czy też no, mamy do czynienia z pewnego rodzaju płynnością granic pomiędzy konserwatyzmem a innymi nurtami, jak na przykład pomiędzy konserwatyzmem a klasycznym liberalizmem. Wielu myślicieli bywa zaliczanych zarówno do nurtu konserwatywnego, jak i klasycznego liberalizmu. No, przykładowo można, można wskazać choćby ojca konserwatyzmu współczesnego, jakim jest Edmund Burke, który uważany jest także za liberału, za liberała czasami. George Nash uznał za konserwatystów tych wszystkich, którzy sami siebie nazwali konserwatystami, albo którzy byli uważani za konserwatystów przez innych nazywających siebie konserwatystami. A więc tutaj kryterium jakby zaliczenia do nurtu konserwatywnego było kryterium samoidentyfikacji. No tak, tylko problem polega na tym, proszę Państwa, że ta sama samoidentyfikacja może być po pierwsze błędna, Po drugie, manipulowana, inaczej mówiąc, ja chcę być określany, uważany za liberała, choć nim w rzeczywistości nie jestem, czy za konserwatystę, choć nim w rzeczywistości nie jestem. Wreszcie, co zrobić z przypadkami konwersji politycznej, to znaczy przypadkami, kiedy ktoś początkowo przedstawia swoją myśl w ten, a nie inny sposób, po czym zmienia jakby poglądy. A więc mamy do czynienia z pewnego rodzaju płynnością poglądów, czy no, nawet radykalnym przestawieniem się. W gdzie zaliczyć tego typu myśliciela? No choćby przykładem takim może być z dziedziny niekonserwatyzmu, a liberalizmu John Stuart Mill, prawda, który w swojej wczesnej młodości jest klasycznym liberałem, później raczej już nie za bardzo jest tym klasycznym liberałem, a jak sam się określa w jednym z listów, mówi, że czasami to ja nawet w niektórych kwestiach jestem socjalistą. Co oczywiście jest, jest no, e, prawdziwym stwierdzeniem, bo faktycznie w niektórych kwestiach przedstawiał poglądy socjalistyczne. I wreszcie mamy przecież myślicieli czy poglądy, które nie dadzą się jednoznacznie zakwalifikować do żadnego z nurtów politycznych. A więc są konglomeratem różnych, czasami koherentnym nawet, ale różnych idei czy różnych zasad, które są właściwe czy charakterystyczne dla różnych kierunków politycznych. W takim przypadku także nie dałoby się zakwalifikować kogoś takiego. Konserwatyzm, proszę Państwa, bywa, bywa kwalifikowany czy klasyfikowany jako na przykład konserwatyzm temperamentu, posiadania, praktyczny, filozoficzny, a więc mamy tutaj wymieniane masę różnego rodzaju nurtów, które z konserwatyzmem mają się wiązać. Wszystkie te nurty na ogół definiowane są jako opór wobec, wobec zmian i ochrona status quo w określonej dziedzinie. Znana jest zresztą formuła Lorda Hugh Cecila, który pisał, że w prawie każdym umyśle tkwi głębokie niedowierzanie obcej nam rzeczy. I to niedowierzanie oddaje pierwszeństwo doświadczeniu nad teorią, a więc skłania nam ku, cze- ku czemuś znanemu. Stąd bierze się właśnie to definicyjne status quo, czy ochrona tegoż status quo. Tę tendencję umysłu, o której mówi tutaj Lord Cecil, nazywał on em, pewnego rodzaju naturalnym, naturalnym konserwatyzmem. Czy, przy czym Można powiedzieć, że mamy do czynienia często z tego typu jeszcze rozróżnieniem. Mianowicie odruch nasz osobowościowy do zachowywania pewnych rzeczy jest tym naturalnym e, tradycjonalizmem, natomiast świadomym tradycjonalizmem jest konserwatyzm. A więc rozróżnienie pomiędzy czymś, co raczej należałoby określić mianem postawy konserwatywnej, od świadomego wyznawania konserwatywnych idei, a więc myśli konserwatywnej. Zresztą w ujęciu na przykład Karla Mannheima mamy do czynienia właśnie z wyróżnieniem tradycjonalizmu naturalnego jako właściwego naturze ludzkiej i świadomego tradycjonalizmu, która, który to ten tradycjonalizm świadomy nazywany jest przez niego konserwatyzmem. I konserwatyzm według niego jest pewnego rodzaju stylem myślenia, wyrażającym sprzeciw wobec zasadniczych trendów czy tendencji współczesnego, współczesnego świata. Przy czym tutaj ta interpretacja przebiega w kategoriach przede wszystkim psychologicznych czy społeczno-ekonomicznych i ów styl myślenia dla Mannheima jest nieodłączny od klasy czy grupy społecznej będącej nośnikiem tegoż stylu myślenia. O ile z pojęciem stylu myślenia można się zgodzić, to już z powiązaniem z klasą społeczną możemy mieć bardzo poważne, poważne wątpliwości. Nie kwestionując oczywiście pierwotnego powiązania konserwatyzmu z klasą społeczną, czyli z arystokracją właściwie, prawda? Tylko można by zadać w tym momencie pytanie, z, czy, z kim miałby się konserwatyzm wiązać w momencie swojego postępowania. No przecież każda myśl polityczna wiązała się właściwie z ludźmi bardzo dobrze wykształconymi na ogół, a ci należeli bądź to do arystokracji, ewentualnie do, do mieszczaństwa. Zabieg zresztą ten wiązania, wiązania z grupą społeczną jest dość niebezpieczny, bo można w tym momencie także zapytać autora tego typu zabiegu, a z czym jest związana jego interpretacja konserwatyzmu, z jaką grupą społeczną, z jakimi interesami. Jeśli, przez, jeśli myśl będziemy oceniać przez pryzmat powiązania, czy to z interesami pewnej grupy, czy przynależnością do pewnej grupy, wówczas dotyczy to także tego, który y, tego powiązania dokonuje. A więc zabieg bardzo niebezpieczny. Na ogół zresztą przecież motywacja jakby autora nie jest wprost wyrażona i nie możemy mieć co do tego pewności. Jeszcze warto tutaj wspomnieć, że przecież jednym z twórców na przykład anarchizmu komunistycznego jest także, jest także przedstawiciel klasy arystokracji, książę Kropotkin na przykład, prawda? Więc jak widać tutaj niekoniecznie, niekoniecznie Ma to wprost związek. Znaczna część definicji, jak powiedziałem, podkreśla przede wszystkim opór wobec zmian jako tę cechę wyróżniającą czy znamienną konserwatyzmu. Wspólność tej cechy wynika, jak się wydaje, z samej nazwy, bo przecież conservo, conservare z łaciny przechowywać, zachowywać, utrzymywać, ratować wreszcie. Pojęcie zresztą swym rodowodem sięga starożytności, ale polityczny kontekst temu pojęciu nadała rewolucja francuska, początkowo w znaczeniu zachowania swoich zdobyczy notabene. Po rewolucji francuskiej dopiero w tym znaczeniu, w jakim my dzisiaj operujemy, pojęcie konserwatyzmu zostało użyte przez Chateaubrianda w tysiąc osiemset osiemnastym roku. Nazwa, w ten sposób zostało nazwane jego pismo Le Conservateur.